Cześć, tu Josephine i dzisiaj sprawdzimy sobie nowe ustawienia kamery. I jest ze mną Katia.
Cześć, cześć.
<laughs> Więc tak, główne menu i opcje. Wszystko jest w opcjach i w zakładce gra. No to zaczniemy od początku. Czułość kursora w pionie, w poziomie. Słuchajcie, ustawiałam sobie na maksimum, na minimum i na środek i w każdą stronę i nie wiem, co to daje. Nie, u mnie nie widać żadnych zmian.
U mnie też nie widać. Nie wiem, być może mamy komputery nie takie, ale u mnie też to nic nie daje, absolutnie.
No tak.
Ale odległość kamery od konia, co to jest?
Tak. Się ustawia odległość. Można całkowicie blisko, daleko. No. <laughs> Ja to sobie tak mniej więcej ustawię. I jeszcze odległość kamery od postaci. To trzeba zamknąć, żeby zejść. Hop. Gdzie ja jestem? Czemu nie mogę wyjść? O tu. <laughs> Dobra, wejdziemy sobie tutaj. Ok, to znowu klikamy opcję. Odległość kamery od postaci gracza. Tutaj zmieniamy sobie odległość. Też maksymalnie. No dobra. Mniej więcej. No niech tak będzie. Kamera skoków konia. No to jest ta stara wersja skoków, czyli że ekran podskakuje razem z koniem. Jak się to odznaczy, no to tak to wygląda.
Jak się to zaznaczy, to tak wygląda.
No, zaznaczę, no. A jak się odznaczy, no to odznaczy się, to wygląda to tak. No właśnie. I ja to sobie zaznaczę. Wtedy będzie lepiej. Czemu ten koń mi się sam kręci?
A co to jest odwrócony kursor?
To już nie wiem. Zobaczmy. No.
Szczerze ta opcja u mnie nic nie zmienia, jak jest zaznaczona i niezaznaczona.
No u mnie też chyba nic nie zmienia ta opcja odwrócony kursor. No poza tym tak przydatne są te zmiany według Ciebie?
No nie.
No chyba według mnie też nie bardzo, bo tu się praktycznie nic nie zmieniło. To, że można sobie oddalić czy przybliżyć, to i tak mi się wydaje, że większość graczy nie będzie z tego korzystać, chociaż no nie wiem, może mogę się mylić. Nadal kamerka jest za wysoko.
No i nie można zrobić screena twarzy postaci.
No, nie można przybliżyć. I tu jeszcze powinna być taka opcja właśnie, że ta kamerka powinna pod różnym kątem być ustawiana.
No bo ona jest tak wysoko.
Albo wyżej, albo niżej. Jest za wysoko właśnie. I no i odjeżdża.
No.
Odjeżdża jak się, no chyba, że to tylko tak u nas, o. No akurat mi teraz obraz znowu odjechał. Chyba, że to tylko my tak mamy, bo może inni mają lepiej.
No może. Napiszcie w komentarzach, czy Wam się aktualizacja podoba z tą nową kamerą.
No i jak to u Was działa wszystko w ogóle, te wszystkie opcje, jak u Was działają i czy są dla Was przydatne.
No. To już wszystko w tym krótkim odcineczku i w następnym bierzemy się za zadania sobótkowe. Cześć! Zamachaj, Katia. Ja też zamacham.
Oj, bo się zagapiłam.
Cześć!
I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it. No, it's my heart, your shit out of your love. Don't make me tell you again. Love, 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 love.
Uh-huh.